Matura dwa tysiące dwudziesty trzeci. Matematyka, poziom podstawowy. Zadanie numer osiem. Mamy podane równanie, no i mamy znaleźć prawdziwe zdanie, jedno z czterech przytoczonych w odpowiedziach. Zauważmy, że w tych odpowiedziach pojawiają się liczby jeden i minus jeden, a same odpowiedzi dotyczą tego, ile rozwiązań ma nasze równanie. Na początku powinniśmy sprawdzić dziedzinę funkcji stojącej po lewej stronie tego równania. No mamy tam ułamek i to, co jest w mianowniku, nie powinno być równe zero, bo przez zero nie wolno dzielić. Mamy więc x minus jeden razy x plus jeden do potęgi drugiej różne od zera. Po lewej stronie mamy mnożenie dwóch nawiasów, po prawej stronie mamy liczbę zero. To, co jest po lewej stronie, będzie równe zero, gdy przynajmniej jedna z liczb, jedno z wyrażeń biorące udział w mnożeniu, będzie równe zero. No to zobaczmy, kiedy te wyrażenia w nawiasach są równe zero. Pierwszy nawias zeruje się dla x równego jeden, a drugi dla x równego minus jeden. No to jeżeli chodzi o dziedzinę funkcji, x nie może być ani jedynką, ani minus jedynką. I teraz spójrzmy jeszcze raz na te cztery odpowiedzi. Jedyną możliwą odpowiedzią, która pasuje do naszej dziedziny, jest odpowiedź A. No bo liczby jeden i minus jeden nie mogą być rozwiązaniami równania, bo nie należą do dziedziny funkcji stojącej po lewej stronie. Zauważmy, że dalej nie musimy już w ogóle tego równania rozwiązywać, bo udało się znaleźć to jedno prawdziwe zdanie. Zadanie numer dziewięć. Mamy rozwiązać podane równanie. No to przekształcamy lewą stronę. Zauważmy, że można tutaj z pierwszych dwóch wyrażeń wyłączyć przed nawias x do potęgi drugiej. No i w nawiasie mamy wtedy trzy x minus dwa. Natomiast z trzeciego i czwartego wyrażenia przed znakiem równości możemy wyłączyć cztery i w nawiasie też będzie trzy x minus dwa. Skoro to wyrażenie w nawiasie pojawia się dwukrotnie, to teraz wyłączamy przed nawias to wyrażenie w nawiasie. No i w tym drugim nawiasie będziemy mieli x do potęgi drugiej minus cztery. Do tego drugiego nawiasu zastosujmy jeszcze wzór skróconego mnożenia. A to jest u nas x, natomiast b to będzie dwa, no bo dwa do potęgi drugiej jest równe cztery.
No i mamy taką formę, która jest najlepsza do rozwiązywania równań, mianowicie mnożymy przez siebie trzy wyrażenia zamknięte w nawiasach, a po prawej stronie tego równania mamy liczbę zero. Wynik mnożenia jest równy zero, gdy przynajmniej jedno z wyrażeń jest równe zero. No to sprawdzamy, kiedy te wyrażenia są równe zero. Dlatego z pierwszego nawiasu z lewej strony dodajemy dwa do obydwu stron równania, następnie dzielimy przez trzy i dostajemy pierwsze rozwiązanie x równe dwie trzecie. Dla tego drugiego wyrażenia x jest równe dwa i wtedy to drugie wyrażenie jest równe zero. No i dla trzeciego mamy x równy minus dwa. Tak więc nasze równanie z treści zadania ma trzy rozwiązania, x równe dwie trzecie, dwa i minus dwa. Zadanie numer dziesięć. Mamy pokazany wykres z dwoma liniami prostymi, które przecinają się w jednym punkcie. Mamy wskazać ten układ równań, którego obrazem jest właśnie pokazany wykres. Jeżeli spojrzymy na wykres, to widać, że linie proste przecinają się w punkcie o współrzędnych jeden, jeden. Taki wykres pokazuje, czy odpowiada układowi dwóch równań liniowych, którego rozwiązaniem jest para liczb jeden i jeden. No i teraz tak, tu jest pewien problem z tym zadaniem, dlatego że rozwiązanie, które pokażę, może się wydawać za bardzo przekombinowane. Niby najprostszy sposób to po prostu sprawdzić, które z tych równań spełniają warunek x równy jeden, y równy jeden. Czyli wydawałoby się, że wystarczy ten x równy jeden, y równy jeden podstawić po kolei do każdych równań, no i zobaczyć, które równania są prawdziwe. To nie jest właściwy sposób. To znaczy on się może sprawdzić w zależności od tego, jakie autorzy ułożyli odpowiedzi. Nie wiem, czy w tym zadaniu by się to sprawdziło. Dlaczego to nie jest dobry sposób? Dlatego, że przez punkt o współrzędnych jeden, jeden może przechodzić nieskończenie wiele linii prostych. I nawet jeżeli znajdziemy takie proste, które przechodzą przez punkt jeden, jeden, to niekoniecznie przez podstawianie tych dwóch liczb dowiemy się, czy, czy to rzeczywiście są te proste, które są na rysunku. No to jak wygląda taki bardziej ogólny sposób rozwiązania, który powinien zawsze, zawsze pasować? Przede wszystkim przypominamy równanie kierunkowe linii prostej w formacie y równe ax plus b.
I teraz tak, współczynniki a z równań tych naszych linii prostych muszą mieć przeciwne znaki. Dlaczego? Dlatego, że na rysunku jedna linia prosta odpowiada funkcji malejącej, a druga funkcji rosnącej, znaczy funkcji liniowej malejącej i rosnącej. Jedna linia idzie z, z lewej strony z góry na prawo w dół, a druga, druga linia idzie z lewej strony z dołu na prawo w górę. No to od razu możemy odrzucić odpowiedzi A i C, dlatego że w tych dwóch odpowiedziach przy x stoją liczby o takich samych znakach, albo minus i minus, albo plus i plus. No i teraz zostały nam jeszcze dwie odpowiedzi B oraz D. Możemy tutaj wykorzystać równanie linii prostej przechodzącej przez dwa punkty. Takie równanie jest w tablicach matematycznych. Najprostszy sposób, żeby to wykorzystać, to dla dwóch punktów, w których jedna ze współrzędnych wynosi zero. Wtedy będziemy mieć najprostsze obliczenia. No to zauważmy, że jedna z tych naszych linii przechodzi przez punkt A o współrzędnych dwa i zero oraz przez punkt B o współrzędnych zero i dwa. Wstawiamy te współrzędne do równania linii prostej, porządkujemy to i dostajemy y plus x minus dwa równe zero. Przekształćmy to jeszcze tak, żeby dostać równanie kierunkowe linii prostej. No to mamy y równe minus x plus dwa. I takie równanie jest tylko w jednej odpowiedzi, mianowicie w odpowiedzi D. No to odpowiedź D to jest ta jedyna prawdziwa w tym zadaniu. Zadanie numer jedenaście. Dany jest prostokąt o bokach długości A i B, gdzie A jest większe od B. Obwód tego prostokąta jest równy trzydzieści. Jeden z boków prostokąta jest o pięć krótszy od drugiego. Uzupełnij zdanie, wybierz dwie właściwe odpowiedzi od A do F. Te odpowiedzi, które mamy wybrać, to są układy równań, przy czym równania odpowiadają informacjom, czy powinny odpowiadać informacjom podanym w treści zadania. Skupmy się na początek właśnie na tych informacjach. Mamy prostokąt. Obwód tego prostokąta jest równy trzydzieści. No to jeżeli boki prostokąta mają długość A oraz B, to obwód to będzie dwa razy długość jednego boku plus dwa razy długość drugiego boku. No i zgodnie z treścią zadania ta suma musi być równa trzydzieści. To mamy pierwsze równanie. Druga informacja dotyczy tego, że jeden z boków prostokąta jest o pięć krótszy od drugiego.
Mamy jeszcze informację o tym, że bok A to jest ten dłuższy bok. Czyli jeżeli tę informację chcemy zapisać w postaci równania, to musimy to zapisać tak. A jest równe B plus pięć. Mamy dwa równania, które wynikają z informacji podanych w treści zadania i teraz szukamy takich równań w odpowiedziach. Zaczynamy od, od odpowiedzi A. Pierwsze równanie w tej odpowiedzi niestety nie pasuje, dlatego że A razy B to jest pole prostokąta, a nam chodzi o obwód. Czyli odpowiedź A nie jest prawidłowa. Dalej w odpowiedzi B pierwsze równanie jest co prawda podobne do naszego równania z obwodem prostokąta, ale przy liczbie B, przy długości B brakuje dwójki. No czyli odpowiedź B też nie jest prawidłowa. Jeżeli chodzi o odpowiedź C, to jeżeli w pierwszym równaniu w tej odpowiedzi zawartość nawiasu pomnożymy przez dwa, to dostaniemy pierwsze równanie związane z obwodem prostokąta. No a jeżeli w drugim równaniu do obydwu stron dodamy liczbę pięć i później zamienimy strony miejscami, to dostaniemy a równe b plus pięć. I to jest, ta, to, to jest to drugie równanie, które żeśmy wcześniej napisali. Czyli odpowiedź C jest odpowiedzią prawidłową. No ale w treści zadania powiedziano, że musimy wybrać dwie prawidłowe odpowiedzi, czyli została nam jeszcze jedna. Idziemy dalej. W odpowiedzi D B równe pięć razy A to nie jest różnica długości. To jest sytuacja, kiedy, kiedy odcinek B ma długość pięć razy większą od długości odcinka A. Czyli odpowiedź D nie jest prawidłowa. W odpowiedzi E do obydwu stron drugiego równania dodajemy B i dostajemy A równe B plus pięć. No i zauważmy, że mamy w takim razie w odpowiedzi E dwa równania, które pasują do naszych równań napisanych na początku. Czyli odpowiedź E jest prawidłowa. Mamy już dwie prawidłowe odpowiedzi, więc właściwie moglibyśmy zakończyć rozwiązywanie zadania, ale spójrzmy jeszcze na odpowiedź F. Tutaj pierwsze równanie nie pasuje do równania z obwodem prostokąta, bo długości A oraz B nie są pomnożone przez dwa, czyli odpowiedź F też nie jest prawidłowa.
Zadanie numer dwanaście. W tym zadaniu podano wykres pewnej funkcji. Mamy dokończyć trzy zdania, wybierając właściwą odpowiedź. W pierwszym podpunkcie chodzi o dziedzinę funkcji f. Dziedzinę funkcji f szukamy, patrząc w kierunku równoległym do osi x. Odnajdujemy skrajne punkty, które leżą najdalej po lewej i po prawej stronie. Zauważmy też, że jeżeli wychodzimy od x równego minus sześć i przesuwamy się w prawo, to dziedzina funkcji jest ciągła. To znaczy, o ile funkcja, wykres funkcji składa się z trzech odcinków łamanych, to jednak zbiór wartości x jest ciągły. Dlatego dziedzina funkcji to zbiór od minus sześć do pięć, przy czym skrajne punkty należą do tego zbioru, bo na wykresie odpowiadające tym x punkty są zakolorowane. Czyli prawidłowa odpowiedź do punktu pierwszego to odpowiedź A. Dalej w podpunkcie drugim mamy znaleźć największą wartość funkcji f w przedziale od minus cztery do jeden. Tutaj zadanie nie jest być może zbyt precyzyjnie sformułowane, ale ten przedział od minus cztery do jeden dotyczy x. No to zaznaczmy ten przedział od minus cztery do jeden. Ten przedział też jest równoległy do osi x, to znaczy odmierzamy go w kierunku osi x. No i teraz patrzymy na wartości, to znaczy na współrzędne y punktów należących do tego przedziału x. No to największe wartości leżą na poziomie y równe dwa. Chodzi o ten odcinek, który zaczyna się dla x równego minus cztery i kończącego się dla x równego minus trzy. Czyli największa wartość funkcji f w przedziale od minus cztery do jeden jest równa dwa. No i prawidłowa odpowiedź to odpowiedź C. W podpunkcie trzecim mamy podać, w jakim zbiorze x-ów funkcja f jest malejąca. Funkcja jest malejąca, jeżeli na wykresie, przesuwając się od strony lewej do prawej, linie biegną w dół. No to u nas mamy tylko jeden taki odcinek po prawej stronie. I teraz szukamy zakresu x dla tego odcinka, czyli znowu szukamy przedziału odmierzanego wzdłuż osi x. No to skrajny punkt po lewej stronie tego kawałka wykresu ma współrzędną x równą dwa, a skrajny punkt po prawej stronie ma współrzędną x równą pięć. Czyli przedział, o który chodzi, to od dwa do pięć obustronnie domknięty. Czyli prawidłowa odpowiedź to odpowiedź D.